Na bis będzie znana Państwu piosenka, ale nie powiem jeszcze jaka. Może Państwo sami odgadną. No i w refrenie, jeśli ktoś zna też, może prosimy śpiewać z nami. W Europejskiej taka wrzawa, kto tam nagle wszedł? Czy to przyszedł pan Wieniawa albo Mistinguett? To pan Nikodem mimochodem przybył właśnie tam. A tuż pod spodem panny krzyczą tak: Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz dystynkcję i seksapil i sportowy styl. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z Bodem, przy tobie Bodo i jego syn też są byle kim. Kto jest tak jak ty atletyczny, kto ma taki wzrost, kto jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, karierą zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz. Więc do kina autentyczny anons taki dał. Czy ja jestem fotogeniczny, ja bym wiedzieć chciał. Nim tydzień minie, na rycinie ujrzał siebie sam. A tuż pod spodem pan Nikodem to przeczytał tam. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz dystynkcję i seksapil i sportowy styl. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z Bodem, przy tobie Bodo i jego syn też są byle kim. Kto jest tak jak ty atletyczny, kto ma taki wzrost, kto jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z Bodem, karierą zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz.
Trzy oferty dostał naraz do filmowych zdjęć. Żeby kręcić mogli zaraz, dał tysiączków 5. Lecz coś się zwleka, a on czeka, mija kilka lat. Dziś pan Nikodem, głaszcząc brodę wnuczkom, śpiewa rap. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz zdjęcie i seksapil, i sportowy styl. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z wodę, przy tobie woda i gosy są byle kim. Kto jest tak jak ty atletyczny, kto ma taki wzrost, kto jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, karierą zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz. Dziękujemy Państwu bardzo gorąco, Ferajna Jastrzębskiego bardzo Państwa kocha, szanuje, uwielbia. Dziękuję za tą pozytywną energię, którą Państwo tutaj nam dali, za ten piękny wieczór spędzony razem z Państwem. No pozostaje mi pożegnać się, chociaż smutno się rozstawać z Państwem, proszę mi wierzyć. Widok tak radosnych Państwa, klaszczących, gorących jest dla nas bardzo miłym widokiem. Do nowych muzycznych spotkań. Mam nadzieję, że niebawem wrócimy do Żyrardowa. No ja nie muszę wracać, bo tutaj mieszkam i bardzo się z tego powodu cieszę, ale Ferajna Jastrzębskiego, że jeszcze zagości w naszym wspaniałym Żyrardowie. Dziękujemy Państwu bardzo.